Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Albowiem wielki człowiek Józef Karasewicz, nasz wielki przyjaciel, odszedł. Niestety na zawsze. Był to człowiek ogromnie otwartego serca, o legendarnej wręcz szczerości i gościnności. Takich ludzi jest coraz mniej, może już nie ma ich nawet. Miałem to szczęście pracować z Józkiem Karasewiczem. Byłem jego młodszym kolegą. Roztaczał nade mną czułą opiekę i doskonale pamiętam jego szczerość, niesłychaną otwartość do ludzi. Odszedł do Pana. Sądzę, że spotkamy się wszyscy z nim i drogi Józku, porozmawiamy sobie jeszcze.
To to jest ten, ta płyta betonowa.
Spoczywaj.
Dobra.